Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski T M S Brokers. W notowaniach euro-dolara obecnie obserwujemy wzrosty. Kurs tej pary walutowej przebił psychologiczną barierę jeden czterdzieści, co otwiera mu drogę do dalszej korekcyjnej zwyżki, przynajmniej w okolice poziomu jeden czterdzieści jeden. Obecnie pozytywną presję w notowaniach euro względem dolara tworzą, tworzy wczorajsza opinia jednego z przedstawicieli Komisji Europejskiej na temat tego, iż Komisja zaakceptuje grecki plan redukcji deficytu budżetowego. Dzisiaj Komisja Europejska przedstawi oficjalną ocenę tego planu. Ocena ta może okazać się dość pozytywna, wobec czego może tworzyć presję wzrostową w notowaniach euro-dolara. Dzisiaj rozpoczyna się seria publikacji danych z amerykańskiego rynku pracy. Tradycyjnie rozpocznie ją, ją raport Challengera o planowanych zwolnieniach oraz raport A D P o zmianie zatrudnienia w przedsiębiorstwach prywatnych poza sektorem rolniczym. Pierwszy z wymienionych raportów zostanie przedstawiony o godzinie trzynastej trzydzieści, drugi o godzinie czternastej piętnaście. Oprócz tych danych wpływ na notowanie euro-dolara może mieć dzisiaj jeszcze odczyt indeksu I S M dla amerykańskiego sektora usług. Na rynku krajowym obserwujemy kontynuację umocnienia złotego. Kurs pary euro-złoty zszedł dzisiaj pod poziom trzy dziewięćdziesiąt sześć. Ma potencjał do dalszej zniżki. Polskiej walucie powinny służyć w dalszym ciągu dość dobre nastroje panujące na światowych giełdach. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.